Siema, tutaj Legenda Domino, to jest Five Nights at Freddy's ym, jeden, no i próbujemy po raz kolejny przejść piątą noc. Nie wiem, czy mi się uda, mam nadzieję. Ym, mam już taktykę. Ym, aha, fajnie. Mam taktykę i doszły w ogóle mnie słuchy, że podobno jak będzie pięć łapek w górę pod tym filmem, to będzie seria z FNAFa dwa, ale nie wiadomo kiedy, musi być pięć łapek w górę. To jest warunek, który musicie spełnić. No a na dziesięć przejdę szóstą i siódmą noc. I dla mnie to już będzie totalny hardcore, bo ja ledwo tą noc przechodzę, ale mam już fajną taktykę, jak właśnie tą noc przejść. Mianowicie kamera jeden A, jeden C, światła. Freddy wtedy nie wyjdzie, Foxy też powinien nie wychodzić. Jak przejdę tą grę, będę najszczęśliwszym człowiekiem na ziemi. A trzeba być full skupiony, żeby to, tą grę móc przejść. Ale nie, no ja tam chilluję bombę, bo ja już tą grę raz z kuzynem przeszedłem. I właśnie przypomniało mi się o tej taktyce, yy, jak nagrywałem czwartą noc. A mimo to się męczyłem, bo o niej zapomniałem, jak już przechodziłem piątą. Kurde, fajnie by było to przejść. Bonnie, Bonnie trochę zepsuł, jeżeli chodzi o baterię. Ale naprawdę, no już dosyć długo próbuję przejść i no nie wychodzi mi. E, dlaczego tylko, i, tylko dwie kamery i światła? Ponieważ wtedy nie wyjdzie wam Freddy. Jak będziecie patrzyli inne, to Freddy wyjdzie. I wiadomo, że yy, wiadomo, że sorry za powiadomienia od P L K D. Yy, wiadomo, że że może, że żeby być bezpieczniejszym też można kontrolować Bonnie i Chikę, Bonniego i Chikę, ale też to nie jest potrzebne, bo dla w przypadku właśnie tych dwóch animatroników wystarczy kontrolowanie światła.
W przypadku Freddy'ego on wyjdzie dopiero, gdy go po prostu nie przestaniemy pilnować. Foxy raczej też. Godzina druga. No spokojnie. Nie ma, muszę być dobrej myśli, bo jak jestem złej myśli, mam w głowie, że przegram, to zawsze przegrywam. Ta taktyka marnuje mało baterii, a jest naprawdę skuteczna. Boję się, że jak ściągnę kamerę, będzie Bonnie. Bardzo się tego boję, ale nie no, chillu, chillera. Najwyżej zawału dostanę. Trzecia, come on, trzecia. Możesz Bonnie wyskoczyć kilka razy, nie będę miał nic przeciwko temu. Sprawdzę. Dobra, trzecia. Widzicie jaka chillera? Utop, chillerka i utopia. Dlaczego? Bo Freddy nie wychodzi. Normalnie by sam by wyszedł około dwunastej. Jak wpuścicie Freddy'ego, jest po was. Freddy'ego musicie upilnować, bo no jak on, jego nie upilnujecie, przegraliście. Nie, no tutaj, tutaj chillera i utopia oczywiście. Bateria jest. Je, jest bateria, jest wszystko, czego bym chciał. Chica jest u mnie, tego bym akurat nie chciał. I wiele osób też robi taki błąd, że po prostu jak już jest jakiś animatronik, nie patrzą kamer, żeby nie marnować baterii. To jest błąd, bo wtedy może i nie marnujecie baterii, ale macie większą szansę na dednięcie, bo możecie wtedy puścić Foxy'ego i Freddy'ego. Jezu, ja trzymam tak trochę dziwnie ten telefon i się boję, że mi spadnie. Jak spadnie, to będzie taki huk, że, że, że no.
No, chillerka i utopia jest na razie. Bez Freddy'ego i Foxy'ego jest naprawdę fajnie. Sam, sam boję się Chiki i Bonniego, bo też oni czasami przeszkadzali mi w przejściu tej nocy. Czwarta godzina. Wielka, teraz już jest taka chillera, że kurde, nie przejść tego to będzie już teraz trochę trudne, ale też będzie łatwo zepsuć, bo wystarczy, że chwilę, dłu- że chwilę dłużej będę patrzył kamery i przegrałem. Dobra. Ja naprawdę się już nie boję tej gry. Ja już wiem, że może wyskoczyć Chica, może wyskoczyć Bonnie. Wydaje mi się, że Chica jest w kuchni. Może wyskoczyć Fox. Ja już, ja już przejrzałem tą grę na wylot. Nawet jak przegram, nie będę na siebie zły, bo dotrwałem do czwartej godziny. To jest dobry wynik. Fuck out, Chica. Nie chce się tu nikt. Poszła. Fuck. Też czasami gra nam nie pozwoli patrzeć, tylko od piąta. Shit. Hi Bonnie? A jednak nie hi Bonnie. O kurde. Ej, no nie no, piąta godzina. Kurde, to jest do przejścia, widzę. To jest do przejścia kolejny. Owszem, to jest do przejścia, ale tylko jak ten walony, zdupcony króliczek sobie pójdzie. Mianowicie mam tu na myśli Bonniego, którego nienawidzi jeden z moich bliższych przyjaciół M-Klimek, przyjaciół M-Klimek. Zapraszam was w sumie też na jego kanał, bo niedługo będzie miał. I też będzie tam nagrywał różne FNAFy, nie tylko jedynkę, tak jak ja, bo ja na ten moment mam tylko jedynkę. Piąta. Wierzę w siebie, wierzę w samego siebie. Trzeba, trzeba po prostu wierzyć w siebie, bo inaczej bez wiary w siebie się tego po prostu nie przejdzie. Dzisiaj próbuję pierwszy raz, więc jak nie przejdę, to nawet nie będę zły, bo... Kurde, już chwilę siedzę na tej piątej.
Już na tej piątej siedzę, więc mógłby Freddy jednak mnie nie jumpscare'ować? Błagam, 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 błagam. Ja pierniczę, jaki stres. Może być szósta, może być. Ale teoretycznie pewnie nie musi. Freddy, musisz teraz długo robić swoje. Jest! Cała gra za mną! Cała gra za mną! Jakie to jest fartowne, kiedy przechodzisz całą grę po tygodniu. Koniec. Mamy to. W końcu. Próbowałem tą grę przejść przez trzy dni. Trzy dni. Przypomniałem sobie o tej taktyce dopiero po trzech dniach. Jest naprawdę dobra. Jest piękna, cudowna. Dziękuję Wam za oglądanie tego filmu. piętnaście łapek, yy, znaczy nie piętnaście, tylko pięć łapek FNAF dwa, yy, dziesięć łapek FNAF, no, FNAF jeden, noc szósta i siódma. Pa!